No jest grubo. My od widzów to już normalnie ziółka dostajemy. <laughs> Jest grubo, wiedziałam, że się rozwinę w interesie. <laughs> Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Taką zieleniną, to nie dla mnie, to dla kotów. Pięknie wyrosła. Ile w tydzień? Taka cudowna, wspaniała zielona. Pamiętajcie o trawie dla kotów. Ja zamawiam ją w Google, po prostu wpisuję trawa dla kotów i wybieram te w tych pojemnikach. Nie te do zasiania, tylko po prostu te, co już mają gotowy pojemnik. To się tylko zalewa wodą, czeka tydzień czasu i taka jest piękna trawa do jedzenia dla kotów. A teraz widać lepiej. Czas na kawę. Właśnie coś mnie w girę użarło, ale jestem. Ja w tym imidżu w sumie już by można było te włosy iść uczesać. I ryż się gotuje. I chyba się nie przypali, co? Dobra. To kiedyś z lumpa pokazywałam. Dawno pokazywałam to. Słuchajcie. Opowiem wam tak ekscytującą historię, że po prostu masakra. Znowu Szarlotka ma muchy. I tak dla przypomnienia. My od kilku lat mamy w oknach siatki, takie wiecie, nie takie na rzepki, tylko takie specjalne pod wymiar, każde okno. I dla mnie życie z muchami jest czymś obcym. I w tym roku, nie to, że stało się codziennością, ale znowu musiałam przypomnieć sobie, jak to jest. I tamta historia, która była ostatnio, jeżeli ktoś ogląda i pamięta, to jest nic. Ostatnio naleciało nam much przez to, że wiecie, był remont, panowie mieli u góry wszystkie okna pootwierane i te muchy wszystkie, z racji w ogóle tego, że u nas jest plaga much i komarów, nie wiem jak u was, wiem, że na Mazurach to jest jeszcze gorzej podobno, ale u nas też jest, ale z tego co widzę to nie tak bardzo jak tam, ale jest. No i wiecie, te okna pootwierane, te muchy wszystkie sobie tutaj na dół poschodziły. W ogóle to chciałam powiedzieć, że jakbyście poszukiwali lepa na muchy, to nie. Brońcie Panie Boże. Mnie. Dużo nie biorę. Zatrudnijcie mnie po prostu. Mam jeszcze wolne terminy, słuchajcie. I ja jestem po prostu mistrzem. Każdy strzał jest celny. Serio. Robię to szybciutko. 50 much, wychodzę. Naprawdę. Nie zastanawiajcie się nad żadnym lepem. A dlaczego mówię o lepie? Bo za chwilę wam jeszcze powiem na temat lepa coś. No i słuchajcie, po tym remoncie, który tam był, te muchy już zostały wybite i zaczęliśmy żyć jak ludzie, że rano śpisz, nic ci kuźwa nie bzyczy, nie musisz się przykrywać, cudować, bo ona akurat chce cię bzyknąć. Jezu, jakie to jest wkurzające. To po prostu masakra, sobie przypomniałam. Jezu, ja nie wiem. To jest, no tak mnie to wkurza, że po prostu obłęd.
I 2 dni temu Dawid, znaczy ogólnie już wcześniej, ale 2 dni temu zrobił to inaczej. Wziął się w ogóle za odświeżanie kotłowni, tam pomalowanie ścian, trochę z podłogą tam chce coś porobić i tak dalej. Tego wam nie będę pokazywać, tylko po prostu taka historia, nie? Że w kotłowni coś tam się dzieje. No i w tej kotłowni miał cały czas drzwi otwarte na dwór. No i sobie robił, malował. No i wiadomo, te muchy do tej kotłowni. My kotłownię mamy malutką, naprawdę taką. No mała jest ta kotłownia. No i drzwi do kotłowni od środka są na korytarz. No i słuchajcie, Dawid sobie cały czas miał te drzwi otwarte, ale te muchy, przecież to są muchy. One są tak mędy mądre, że one przechodziły sobie pod spodem, pod drzwiami. Tak wiecie, która mądrzejsza to tam sobie przeszła, przeszła pod spodem. Jakoś rano wstajemy obydwoje, bo tak nas żarły i piłowały, że ja mówię, nie, no mówię, zobacz, co tu się dzieje, człowieku. Mówię, jakby gdzieś było okno pootwierane, drzwi, mówię, idź, no zobacz, czy gdzieś przeciągu nie ma, czy czegoś, czy to nie leci gdzieś. Mówię, no przecież to jest niemożliwe, co tu się dzieje nad ranem, nie? No i potem wyczailiśmy dopiero, że to one, te france w tych drzwiach, wiecie, no drzwi nie są szczelne i pancerne, no kto ma takie drzwi szczelne i pancerne w domu normalnym? Gdzieś jakaś szparka, szczelinka zawsze jest, nie? No i one se tam przechodziły. I to było wczoraj. No i ja tak wybijałam, wybijałam. Znowu z 50 sztuk, no serio, no poważnie. Ja myślałam, że one mi się w oczach mnożą. No przecież to chore jest w ogóle, co się dzieje. No i słuchajcie, mamy 3 lepy na muchy. Jeden brzydal wisi tu, drugi wisi na korytarzu, trzeci wisi w sypialni. I oczywiście co? Na jednym lepie jest jedna mucha. A tu na przykład 3 teraz siedzą, nie? No czy ktoś to rozumie? Nawet lepy nie działają. Także widzicie? Takie to ludzie teraz w internecie mają problemy. Ale jakbyście chcieli, to wiecie, ja kalendarz otworzę, terminy mam, jadę. Po prostu jadę. No szału idzie dostać. Zobaczcie, Malwina, Rysiu, Bazyl, tu jest Mir, wszyscy zostali wycyckani, bo będę myła podłogi. A dziś robię curry i przesmażyłam tradycyjnie. Szybko mówię. Odrobinę cebuli, przesmażyłam czosnek, przesmażyłam trochę imbiru, przesmażyłam kurczaka. Ja zawsze do curry lubię jakąś pieczarkę albo paprykę sobie wrzucić i nie miałam. I postanowiłam, że dodałam trochę soczewicy czerwonej, zdrowa i sycąca. I my zawsze do curry, do tego mamy ryż ugotowany tutaj.
I zawsze lubimy do tego na przykład brzoskwinie z puszki albo ananasa, bardziej brzoskwinie. Ale że nie mamy, to dzisiaj zjemy korniszony z papryką habanero. Bardzo dobre. Nie są takie strasznie ostre, a ja nadal mam ochotę na ostre w ciąży. Także czekamy i będziemy niedługo jeść. A i to jest zalane mlekiem kokosowym. Już Wam pokazuję cały czas nieustająco to samo. Zawsze zamawiam przez internet dużą ilość i po prostu jak mamy potrzebę, to wykorzystujemy. I to jest akurat opakowanie, które ma litr i no myślę, że tak z 750 ml jest na tej patelni, bo część trochę wykorzystywałam sobie do kawy. Polecam. Przepyszne. Tak wygląda dokładnie lokownica do włosów. Nie wiem, jaki to jest model, nie mam pudełka, nie mam nic. Po prostu Babyliss. Tak się prezentuje. Narkotyki. <laughs> Nie, czekajcie. Falownica to za chwilę. A jeszcze jedna rzecz, o której chcę powiedzieć. Kilka dni temu, nie wiem, czy wy wiecie, może są tacy, co nie wiedzą, i was oświecę, że, no może niektórych to wcale nie interesuje, że otworzyli w Polsce coś, na co bardzo długo czekaliśmy. Niektórzy przynajmniej. I mamy w Warszawce co? Primarka. Z tego tylko co widziałam, co udało mi się zaobserwować w internecie, to że kolejki jak stąd do Warszawy. <laughs> I czy fajne, czy nie fajne, nie wiem. Ktoś z Was był, jeżeli byliście, to dajcie znać. Mam, znaczy inaczej, na pewno będę chciała kiedyś odwiedzić naszego Primarka w Warszawie, ale w tej chwili nie mam takiego parcia. Gdyby ktoś mi rzucił hasło IKEA, to tak mi się robi. Gospel normalnie, nie? <laughs> Nie, no jeżeli byliście, to słuchajcie, napiszcie co i jak, czy warto, czy nie warto, co wam się rzuciło w oczy, co było fajne, czy ceny były jakieś fajne też, czy normalne nasze polskie. I teraz słuchajcie, mam list od Patrycji Grześka, Koka i Zosia. No i właśnie ta koka, <laughs> to nie jest koka, słuchajcie. Dostaliśmy przepiękną kartkę w różowej kopertce z gratulacjami, że będziemy mieli laurkę. Przepiękna kartka. Tu taki fajny pan Dziocha. I w paczce między innymi to, co W sumie mogę i chcę pokazać, jest właśnie ta mysz. <laughs> Ta mysz, która trochę tak przypomina w tej chwili już wymaltretowanego Jorka, która trochę jest taka ala króliczek, zajączek. Wy w kamerze nie będziecie tego tak dobrze widzieli jak ja, ale ona taka śmieszna ta mysz jest, nie? No ale no dobra. No i ta mysz ma tutaj dziurę, nie? Tam, tam, tam. No i właśnie tu jest ta kocimiętka. No i tam trzeba to napchać jej do tego brzucha. No i właśnie zaraz zrobimy akcję, czy ktokolwiek z kotów zechce się tym zainteresować, bo ja powtarzałam wiele razy też w filmach, że moje koty są takimi egzemplarzami, na które kocimiętka nie działa. Serio. Bazyl nic, Milik nic. No dosłownie każdy z nich nic i jedynie co, to jeszcze chyba Malwina nie miała pod nosem kocimiętki i jej nie wąchała, a reszta to po prostu zawsze jak była kocimiętka, to zero reaction. Więc idziemy. Jorko, zajączku, myszko, z dziurką w brzuszku.
Chodź.
Rysiu.
Chodź.
Co robi Rysiu?
Malwinka. No chodź, chodź, no.
Rysiu, pokaż. To nie można mu zabrać nawet, ty. Nie można?
Malwina, chodź, kocimiętka jest.
O matko, nie da się.
<laughs> Nie, weźmy ją.
Patrz, patrz, co ty, zobacz, jakie szpony.
To jego nowa miłość.
Jakiego nowa miłość.
Nie liż jej tak.
Żeby Malwina to słyszała, co ty?
Malwa, chodź.
Malfiunia!
Chodź, on jest. Tak jak widły no zabierz.
No daj na chwilę, bo Malwina teraz, zobaczymy, czy to naprawdę działa,
No widzisz, że działa.
Jezu, Rysiu się zaczepiłeś. Matko, co wy odstawiacie? Czekaj.
Czekaj, poczuł ją.
Chyba wszyscy czują.
Ciociu. Malwina, zabierz mu.
Bazyl też nie idzie, nie?
No wszedł, ale
Chodź, Bazyl. Ty zanim się zastanowisz, to akurat o nim...
oddaj myszkę, Malwince.
No Rysiu przejął pierwszy.
Zabierz mu.
No daj Rysiu teraz każdemu tylko powąchać na chwilkę. I zaraz oddamy Rysiu, skoro tak Rysiu chce.
A, mogę ci.
Ale proszę pazurka. Mira? Mira skórka. Nie, coś Rysiu tylko zakochany.
Lubię. Mi też.
A, Mira. Mira to jest we mnie zakochany.
Pa, pa, pa.
Rysiu, jaką ma miłość. Boże, kochany Rysiu. Rysiu już się w niej zakochał.
Tylko Rysiu liże.
Mhm. Rysiu ją kocha.
Matko jedyna, Rysiu mamy ma nową miłość.
O Boże, Rysiu.
Nie liż jej tak.
Ale no widzisz, co jakaś miłość jest strasznie zlizana. Rysiu!
No co mówisz?
Mira konsumato?
O nie. Jaka to?
Rysiu, przeginasz. A ty co, kochasz się w trawie? <laughs>
No.
Mira.
Może też czuje i ten. No też odbija.
Mira, no Mirza to w ogóle odbija bez tego. Mircia, no trawkę przewrócisz, pognieciesz całą. Rysiu, proszę cię już tej no widzisz, to chyba źle zrobiliśmy, bo teraz Rysia to już nie będzie 3 dni. Bazyl jakiś zdziwiony mówi.
Czuję, patrz, czuję ją. Ten ją czuje, bo wącha coś.
Mhm. A Bazyl też zdziwiony, co oni robią?
Ciebie wącha, pa, głupieje. Głupieje.
Głupiejesz? Nie, on mnie widzi, to on głupieje.
Kocimiętkę. Nie, to jest kocimiętka, to nie na twój widok.
<laughs> Tak se tłumacz.
On też czuje.
Mir?
Może na samczyku to działa.
Kochasz mnie, Mir? Bo ja kocham mój Mir.
No się zależy, mu śliny zaraz braknie.
No weź, bo zaraz będzie miał kłaczki jeszcze.
No teraz weź mu zabierz to.
Je, no jaka miłość. Nie, no to się nie da zabrać. No jakaś w końcu mocniejsza kocimiętka. No niestety.
Nie, to jest chyba jest...
To jest Rysia.
To pierwszy wąchnął tego jest.
Mhm. Mira, nie masz dostępu. Ty masz. Ja jestem twoją myszą.
Kocimiętką. To ja jestem twoją kocimiętką.
<laughs>
<laughs> No daj mu to.
Ja jestem jego spuchniętą myszą. <laughs>
Jaka mokra ta mysza, ja pierdzielę. Jakby psu z gardła, kotu z gardła wyciągnął.
Rysiu. No zobacz, na jaka wylizana. O Boże! Jeny, co to? No co to się stało z myszką? Wygląda jak naprawdę psu z gardła wyjęta.
Kotu chyba.
No teraz kotu, proszę. Twoja nowa miłość. Zdradzasz Malwę?
Już to trzeba.
O, noga się ubrudziła. Ja pierdzielę, zobacz.
Mhm.
Jaki balet.
Czekaj, chyba koniec.
Koniec miłości? Do menu? Nie. Nie koniec miłości. Tak wygląda słodycz dnia. A tu widzicie tą drugą słodycz, największą? Bazyl. Bazyl. I powiem wam tak. Jest postęp, bo jest coraz mniej much. Chyba wybiłam już wszystkie, które wpadły do kotłowni. Nie no, gdzieś jeszcze coś lata, ale na lepie są 4 sztuki. Jaki progres w ogóle, to ogień w szopie, dym w stodole. I powiem wam, że Rysiu to chyba po prostu tak reagował na tę myszkę, bo on lubi nowe <laughs> zabawki, szczególnie w kształcie myszki. Już nie ma żadnej reakcji. Nawet nie chodzi o to, że on już jest śpiący, bo już minął jakiś czas, już kilka godzin minęło. No ale no niestety, jakoś tak wyszło. I słuchajcie, dzisiaj jest sobota, u was jest niedziela, nie? Tak. I Jutro nie będzie filmu, tylko będzie przepis na takie cudo. Przepis na cudo, które w sumie wydaje mi się, że większość ludzi zna. A ja jestem jakaś taka do tyłu czasami właśnie w tych najprostszych rzeczach. I fakt faktem, ja wykonywałam go już kilka razy i jedną z wersji właśnie nagrałam. I to będzie nadziewany chleb. Taki normalny nadziewany chleb, który sobie zrobicie. Nie musicie go robić, możecie go kupić, może być czerstwy, możecie go właśnie wykorzystać do tego. Także super bajer. Jak widzicie, na razie postępy są żadne. Kącik dla Laurki będzie za jakieś 2 tygodnie, także jeszcze 2 tygodnie ta sterta tu postoi. I słuchajcie, jestem gotowa do nagrania filmu z wyprawką. I nie wiem, kiedy to nastąpi, w sumie inaczej. Ja ją nagram w tym tygodniu, w którym będzie, no czyli ona i tak już we wrześniu moim zdaniem się pojawi dopiero. O, na początku września będzie film z wyprawką i tak się zastanawiam i biję się z myślami. Oczywiście tak samo film wyprawkowy, czy na temat ciąży, pierwszy trymestr, drugi trymestr. Wiadomo, nie wiem, po co ja chcę to powiedzieć, że oglądają osoby, które są tym zainteresowane, nie? <laughs> Nie wiem, po co ja to chcę powiedzieć, to jest oczywista oczywistość. Ale cały czas biję się z myślami, czy nagrać wam film, gdzie ja pakuję swoją torbę do szpitala. I w tym filmie chciałabym wam pokazać wtedy rzeczy, oprócz tego, co spakuję dla siebie i dla pindzi mojej <laughs> do szpitala, to w tym filmie chciałabym wam pokazać jeszcze rzeczy takie apteczne, co kupiłam dla pindzi właśnie. Oczywiście to jest wszystko w pozytywnym słowa znaczeniu, żeby mi ktoś nie powiedział, że ja własne nienarodzone dziecko obrażam, nie? Rozumiecie, to po prostu trzeba, nie wiem, no to trzeba znać mój charakter i po prostu mnie oglądać, żeby wiedzieć, że nie byłabym w stanie nawet własnego dziecka obrazić. Ale dobra, to tak na marginesie <laughs> tylko. I w tym filmie bym zawarła właśnie oprócz tych toreb te rzeczy kosmetyczne, takie pielęgnacyjne i wszystkie inne, które zakupiłam dla siebie. Jakie wkładki laktacyjne, jakie podkłady, jakie, wiecie, po porodzie te podpaski przeróżne i te różne cuda na kiju. W co się zaopatrzyłam dokładnie i chyba nagram taki film, po prostu kto będzie chciał, to go obejrzy. O! Tylko tak mi się wydaje, że będzie najlepiej, nie? Tu zrobimy film wyprawkowy, czyli wszystko, a w filmie wyprawkowym będzie wszystko to, co ja kupiłam. To, co ja wam pokazywałam w filmach od widzów, od was właśnie, <laughs> za to jeszcze raz serdecznie wielkie ukłony, dziękuję wam bardzo serdecznie. Śmiałam się z Paulą ostatnio, bo zobaczycie też to po filmie wyprawkowym i zobaczycie, no i mogliście widzieć to właśnie po filmikach, we vlogach pokazywałam ubranka, dlatego że w wyprawce, w filmie wyprawkowym ubranek nie będzie, bo ja nie widzę takiej potrzeby i po prostu gdzieś co kupiłam, co wy mi wysłaliście, to było pokazywane. I się śmiałam z Paulą ostatnio, że no, moje dziecko to będzie takie biedne. <laughs> W sensie takim, że bidula będzie musiała, czy lubi, czy nie, mnie to nie interesuje. <laughs> Będzie się musiała co godzinę przebierać, bo przecież tyle kuźwa ma lumpów, że będzie musiała się co godzinę przebierać i stroić i wyglądać jak baletnica. I nasze dziecko będzie miało przerąbane pod drugim względem. Zobaczycie to w filmie wyprawkowym, wtedy będziecie rozumieli, o czym ja mówię. Że będzie musiała codziennie spać pod innym kocykiem, kołderką i przeróżnymi rzeczami. Także tak małe dziecko też się nie przykrywa, nie śpi na początku pod żadnymi kocykami, kołderkami, wiem, tylko się śmieję i awaryjnie mówię, <laughs> że nasze dziecko będzie miało naprawdę przerąbane. Biedna będzie musiała się przebierać, słuchajcie, i codziennie spać pod czymś innym. <laughs> Już jej współczuję. Czekają naprawdę początek, sam początek już będzie, słuchajcie, odjazdowy, także... <laughs> Dobra, to słuchajcie, w planie mam ten film wyprawkowy, na początku września się pojawi i pojawi się ten film właśnie z tą torbą, moją torbą. Mam nadzieję, że się spakujemy w jedną torbę. No, jakoś to mam nadzieję, że pójdzie. Rysiu, ty chyba, Rysiu tu nóżki strzelał. Boże, a tu jest ogon, matko, tu jest głowa. <laughs> Przepraszam, Rysiu. Bo to tak słodkie to wszystko, nawet dupa słodko <laughs> wygląda. Dobra, słuchajcie. Ja w dzisiejszym dniu to już w sumie kończę. O, widzicie, worek na śmieci jeszcze jest do wyrzucenia. I idziemy jeszcze parę rzeczy zrobić, bo coś musimy jeszcze zrobić. I dzisiaj mamy grilla z sąsiadami. Także dziękuję Wam serdecznie za dzisiejszy dzień. Proszę o kciuka do góry. Widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć. No pokaż no. To słodki. Gdzie jest ten tyłek słodki? Bo tak powiedziałam, a co? No Rysiu. Ja kocham Rysiu. Ryszard. Ty draniu. Cześć.
'Cause I don't need to impress, see, I couldn't care less. 'Cause I need to confess, dear, I couldn't care less what you think about me.